Inne obrazy. Może świat został przez Pana Boga po to stworzony, żeby odbijał się w nieskończonej liczbie oczu istot żywych. Albo co bardziej prawdopodobne, w nieskończonej liczbie ludzkich świadomości. Czesław Miłosz. Oko jest nie tylko oknem na świat, jest też zwierciadłem duszy. Okiem się widzi, ale także w sposób zamierzony lub bezwiedny wyraża siebie. Bogactwo języka daje pojęcie o możliwościach tej ekspresji. Można dawać znak wzrokiem, patrzeć porozumiewawczo, przeszywać lub miażdżyć spojrzeniem, spoglądać otwarcie, ale i uciekać wzrokiem, wstydliwie lub obłudnie spuszczać oczy. Nawet ruchy powiek są pełne znaczeń. Jakże wymowne jest puszczenie oka, zaledwie jedno mrugnięcie. Spojrzenie może mieć wielką siłę, błogosławioną lub przeklętą. Jest wspaniałym darem, bo wzrok to najbardziej poznawczy ze zmysłów, ale patrząc, można sprowadzić na siebie najsroższe kary, jak żona Lota, zamieniona w słup soli za złamanie boskiego zakazu. Także ślepota, straszliwe kalectwo wcale nie jest jednoznaczna. Może dotknąć za przekroczenie boskich prerogatyw, ale jest też szczególnym znamieniem wieszczy, proroków, jasno widzących okiem wewnętrznym. Z racji swej siły i przewagi wzrok może być wreszcie cenzorem innych zmysłów. Nie tylko widzimy, także jesteśmy widziani.